Witam. Nie będę się pierdolił, tylko od razu zapraszam was na zajebistą imprezę. Tylko Chuck Norris umie rozmawiać z cyklopem w cztery oczy. Chuck pływa szybciej pod prąd niż z prądem. Chuck Norris potrafi nasrać w stringi. Jak Chuck Norris idzie na pobieranie krwi? Bierze kolta i wiadro. Prognozy nie będzie. Ania dostała z pół obrotu. Chuck Norris ma 4 samochody, 3 używa, 1 jeździ. Tylko Chuck Norris umie kopnąć cyklopa między oczy. Tylko Chuck Norris potrafi zerwać gruszkę z jabłoni. Tylko Chuck Norris wie, jaka to melodia. Chuck Norris potrafi kozłować piłką lekarską na plaży. Tylko Chuck Norris potrafi oglądać telewizję przez radio. Chuck Norris umie podpalić azbest gaśnicą. Tylko Chuck potrafi zrobić jajecznicę z pomidorów i mąki. Chuck Norris gdy ogląda telewizję Trwam zawsze lecą filmy porno. Chuck Norris gdy słucha Radio Maryja zawsze leci Marilyn Manson. To będzie dobre. Chuck Norris potrafi połaskotać żarówkę tak, że w elektrowni się śmieją. Tylko Chuck Norris potrafi zasznurować buty na rzepy. Chuck Norris kiedyś powiedział, gdybym tylko chciał, nie byłoby wojen. Pokoju też. Chuck Norris jako jedyny potrafi powiedzieć drzwi w liczbie pojedynczej. Tylko Chuck Norris zna drogę do wioski Smerfów. Chuck Norris umie jeździć windą w lewo i prawo. Siała baba Mak nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, wtedy przyszedł Chuck Norris jest tak twardy, że słucha mandaryny bez playbacku. Chuck Norris pierze w betoniarce. Chuck Norris wie, gdzie się podziały tamte prywatki. Tylko Chuck Norris wie, co z tą Polską. Chuck Norris potrafi podpalić mrówkę lupą. W nocy. Chuck, będąc jeszcze w łonie matki, odciął sobie pępowinę, bo nie potrzebował niczyjej pomocy. Po narodzinach mama robiła jako parking dla tirów. Chuck Norris jest tak szybki, że potrafi porozmawiać z promieniami słonecznymi. Nocą. Chuck potrafi nasrać do naparstka. Chuck Norris nie nosi zegarka, bo to on decyduje, która jest godzina. Gdy jeden człowiek pójdzie w lewo, a drugi w prawo, Chuck Norris idzie za nimi. Chuck nie nosi butów, to buty noszą Chucka. Chuck Norris potrafi oddychać w próżni. Chuck Norris chciał poderwać Paris Hilton, lecz ona była zajęta przez niego. Tylko Chuck Norris potrafi wejść do malucha tylnymi drzwiami. Chuck Norris wynalazł wodę. Chuck Norris potrafi w rękawicy bokserskiej wyrwać jaja komarowi. Chuck Norris umie szybciej siedzieć niż ty chodzić.
Chuck przebiegł 5 minut w 2 sekundy. Kiedy Bóg powiedział niech stanie się światłość, Chuck Norris powiedział poproś. Chuck lubi psy. Ale tylko z musztardą. Tylko Chuck Norris potrafi trafić w poprzeczkę po ziemi. Chuck Norris zainstalował gadu gadu na Pegasusie. Tylko Chuck Norris ma tak długodystansowy wzrok, że jak patrzy w jedną stronę, widzi swoje plecy. Tylko Chuck Norris umie tak szybko zrobić zdjęcie swojego odbicia w lustrze, że jego na zdjęciu nie ma. Co Chuck Norris wręcza swoim bliskim na święta Bożego Narodzenia? Nic. Nie musi. Wystarczy, że pozwoli im tylko do siebie podejść. Dobra, dam wam chwilę odetchnąć. Chuck Norris przeskoczył mur chiński. Wzdłuż. Tylko Chuck Norris potrafi ugasić ogień benzyną. Chuck Norris umie okraść bank internetowy. Przez kalkulator. Jakie jest ulubione danie Chucka Norrisa? Danie w mordę i jajecznica. Ktoś kiedyś pozwał Chucka Norrisa do sądu. Chuck pomyślał, że może być zabawnie i poszedł. Nie mylił się. Najbardziej podobał mu się moment, w którym sędzia przyznał się do winy. Chuck Norris wynalazł bezprzewodowy prysznic. Gdy Chuck Norris był mały, to bawił się łopatką. I tak powstała Dolina Amazonki. Chuck Norris goni dwóch bandytów, jeden ucieka w prawo, a drugi w lewo. A Chuck za nimi. Chuck Norris skoczył z czteropiętrowego budynku. I prawie by się zabił. Ale złapał się krawężnika. Jak upadł Związek Radziecki? Nie wiem, ale Chuck Norris maczał w tym palce. Chuck Norris potrafi spocić się w lodówce. To niestety już koniec. Kawał w Chucku. Teraz czas na kawały o twojej starej. Twoja stara jeździ windą po lesie. Twoja stara kroi chleb łokciem. Twoja stara ciągnie rzepę w familiadzie. Twoja stara pierze komputer czajnikiem. Twoja stara grabi liście ołówkiem. Twoja stara jak wychodziła za mąż, to miała welon z koca. Twoja stara klaszcze czołem. Twoja stara jest taka gruba, że jak chodziła do szkoły, to siedziała obok wszystkich. To mi się podoba, hech. Twoja stara skręca pejsy Żydom. Twoja stara nie ma brwi. Twoja stara kupuje gadu gadu. Twoja stara je zupę wiatrakiem. Twoja stara sprząta po imprezach. Twoja stara lepi garnki. Twoja stara goli czoło. Twoja stara robi oświetlenie w milionerach. Twoja stara myje owoce w Horteksie.
Twoja stara nie ma znaku zodiaku. Twoja stara klaszcze u Rubika, mydłem. Twoja stara dostaje prezenty na Dzień Ojca. Twoja stara wygrała wyścigi konne na karuzeli. Twoja stara zawiesza Windowsa. Twoja stara moczy pięty w czajniku. Twoja stara przeszła Painta 3 razy. Twoja stara śpiewa techno. Twoja stara ma takiego zeza, że jak płacze, to ma całe mokre plecy. Twoja stara robi jajecznicę z Kinder Niespodzianki. Twoja stara czesze się kotletem. Twoja stara siedzi na widowni w Fifie. Twoja stara jeździ pociągiem w Teleexpressie. Czary mary, hokus pokus, twoja stara to Ford Focus. Twoja stara łowi ryby na Azteku. Twoja stara zbiera łuski na daście. Myje okna na ofisie. Słucha muzyki na Italii. Twoja stara leczy się u doktora Edkera. Twoja stara pije wodę z żelazka. Twoja stara jest tak gruba, że spadła z łóżka z obu stron jednocześnie. Twoja stara macha w familiadzie. Twoja stara jest tak gruba, że jak staje na wadze, to wyskakuje jej numer telefonu. Twoja stara kradnie ci kieszonkowe. I teraz dobre. Twoja stara jest taka stara, że wisi 5 zeta Mojżeszowi. Twoja stara ma stragan na Allegro. Twoja stara nie ma dzieci. Hokus pokus czary mary, nie masz starej, masz dwóch starych. Twoja stara kładzie pakę na gali. Twoja stara sprzedaje bronie przed każdą rundą. Twoja stara strzela enterem. Twoja stara kupuje USP w CS-ie buheheheh. Twoja stara kradnie wodę. Twoja stara kradnie prąd. Twoja stara słucha pornoli w radiu. Twoja stara nie widzi lasu, bo jej drzewa zasłaniają. Twoja stara maluje paznokcie hamrajtem. Twoja stara słucha muzyki przez mikrofon. Twoja stara jest motorniczym na The Train. Twoja stara podkłada bombę na AWP Map. Twój stary to host, na Italii. Twoja stara wlewa wodę do kranu. Twoja stara steruje Megazordem. Twoja stara handluje piaskiem na pustyni. Twoja stara sika przez rozporek. Twoja stara pompuje koła w pociągach. Twoja stara gada z Delemą. Twoja stara ma mordę jak sprzęgło od żuka. Twój stary zbiera grzyby w Mario. Twoja stara wykoleja pociąg w Teleexpressie. Twoja stara czesze Wodeckiego.
Twoja stara ma tyle lat, że może być twoim starym. Twoja stara ubiera się w Castoramie. Twoja stara odkurza na Dedust. Twoja stara pierze na Deastek. Twoja stara sprzedaje w warzywniaku na Kabulu. Twój stary kosi trawę na Deastek. Twoja stara wymiata w CSA Moskwa z łuku. Twoja stara kupuje mięso w warzywniaku. To już koniec niestety. Ale jeszcze coś wam powiem. Jak napiszę do twojej starej SMS-a, żeby wpadła zrobić mi laskę, to będzie szybciej niż raport. Koniec części o twojej starej. Zapraszam na dalsza część. Wpada syn do domu i mówi do ojca, tato, miałem swój pierwszy stosunek. Ojciec uradowany, no to wspaniale synu. Siadaj tu, napij się, zapal cygaro. Zapalić, zapalę, wypić też wypiję, ale nie usiądę. Ostatnia wieczerza. Wchodzi skupiony Jezus, patrzy, a tu impreza na całego, drogie wino i luksusowe żarcie. Zaraz, zaraz, miało być skromnie. Skąd wzięliście na to pieniądze? Nie wiem, podobno Judasz coś sprzedał. Wchodzi facet do domu i widzi, jak pakuje się jego dziewczyna. Co robisz, kochanie? Odchodzę od ciebie. Ale dlaczego? Bo jesteś pedofilem. Mocne słowa, jak na ośmiolatkę. Przychodzi brat do siostry i mówi, pożycz stówę. A siostra na to, po chuj ci stówa? Brat, muszę iść coś zaruchać do bałaganu. Siostra, to po co będziesz tracił kasę, jak możesz puknąć siostrę? No i w trakcie walenia siostra do brata, wiesz, ty ruchasz jak stary. A brat na to, wiem, wiem, stara mi powiedziała. Czemu w Rumunii nie ma łabędzi? Rumuni szybciej dopływają do chleba. Jasiu namalował na tablicy muchę tak realistycznie, że pani próbowała ja zatłuc i wybiła sobie palec. Ojciec Jasia wezwany do szkoły skomentował to, i co mi tu pani dupę zawraca? Jak w zeszłym tygodniu namalował gołą panienkę na kredensie, to do dzisiaj drzazgi z chuja wyciągam. Jadą dwie blondynki Fiatem 126 i nagle im się coś popsuło. Jedna otwiera klapę z przodu i krzyczy, zgubiłyśmy silnik. Druga otwiera z tyłu i mówi, mamy zapasowy. Spotkały się trzy dziwki, Polka, Czeszka i Ruska. Zaczęły się przechwalać, która ma bardziej rozjechaną cipkę. Polka położyła na stół jabłko i mówi, jest jabłko, nie ma jabłka. Czeszka kładzie na stół grapefruitę, jest grapefruit, nie ma grapefruita. Ruska kładzie na stół arbuza i mówi, jest arbuz, nie ma stołu.
Pewien facet ożenił się z piękną kobietą. W noc poślubną ucieszony leży w łóżku i czeka na żonę. Kochanie, pośpiesz się i chodź do łóżka. Patrzy, a żona wyciąga szklane oko i sztuczną szczękę. Facet trochę zszokowany, ale trzyma fason i mówi, kochanie, nie każ mi czekać tak długo. Na to żona odkręca drewnianą rękę. Mąż, choć w szoku, ale wciąż napalony, wejdziesz w końcu do tego łóżka? Żona odpina sztuczną nogę. Na to mąż, zrezygnowany, wiesz co, kochanie? Może rzuć mi po prostu dupę. Dwie dziwki rozmawiają, jakie mają zwierzęta w domu. Jedna mówi, ja mam skunksa, a czemu akurat skunksa? Bo dobrze minetę robi. No a co ze smrodem? A żygał ze 3 dni, ale potem się przyzwyczaił. Rodzice Jasia uprawiali seks w pozycji na pieska. Nagle w drzwiach stanął Jasio. Kurde, muszę wybrnąć z tej niezręcznej sytuacji, pomyślał tatko. A ty, niedobra. Ryknął tatko i zaczął walić mamci klapsy w pupę. Nie będziesz już Jasia więcej biła. A masz. A Jasio krzyczy, super tatko, super. Druchaj jeszcze kota, żeby mnie nie drapał. To już niestety koniec. Pozdrawiam.